Cyklostrada Dolnośląska to ogromny projekt budowy dróg rowerowych w regionie o długości tysiąca ośmiuset kilometrów, który zostanie zrealizowany przez samorząd województwa dolnośląskiego przy współpracy samorządów powiatowych i gminnych Dolnego Śląska. dziesiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w lubańskim Mickiewiczu odbyło się spotkanie konsultacyjne w tej sprawie, w czasie którego spytaliśmy radną Teresę Zembik oraz marszałka Cezarego Przybylskiego o szczegóły tego przedsięwzięcia.
Trwają właśnie konsultacje społeczne, trwają jeszcze rozmowy, w jaki sposób, którymi trasami, jak będzie przebiegać ta trasa rowerowa. Myślę, że jeszcze do końca będziemy tutaj zmieniali nasze koncepcje, ponieważ no, różne niespodzianki mogą nas po drodze spotkać. No, chcemy, żeby to były trasy łagodne, przyjazne rowerzystom, żeby każdy mógł je pokonać. Nie mogą to być duże wzniesienia, tak żeby również osoby starsze mogły, czy, czy, czy małe dzieci pokonywać chociażby krótkie odcinki. Z tego, co ja wiem, to tutaj akurat w Lubaniu są różne koncepcje, ponieważ i miasto Lubań, i starostwo tak jakby mają swoje koncepcje. No, mam nadzieję, że wszystko wypośrodkujemy i że wszyscy będą zadowoleni.
Chcemy to rozłożyć na kilka lat. Część będzie sfinansowana z obecnej mijającej perspektywy unijnej, część z przyszłej. Chcemy zaangażować również środki transgraniczne i oczywiście wkłady własne samorządów gminnych, powiatowych i samorządów województwa. Chcemy, żeby te trasy przebiegały przez cały Dolny Śląsk, a więc mamy wyznaczonych jedenaście tych tras po niezwykle malowniczych terenach Dolnego Śląska. Dolny Śląsk jest to województwo, w którym jest najwięcej zabytków w Polsce, najwięcej atrakcji, chociażby tysiącletni cis w gminie Lubań, w Henrykowie. I myślę, że promocja takich miejsc, które i obiektów, które do tej pory nie były jeszcze wypromowane, a ta, ta trasa również spowoduje to, że ta promocja tych tras będzie, czy obiektów będzie większa. W tej chwili przemysł, można mówić o przemyśle rowerowym. To jest działalność, która przynosi ogromne dochody. Związane jest to z agroturystyką. Myślimy też o tym, o ta, jest to taka koncepcja, która z jednej strony sport i rekreacja, ale z drugiej strony, jeżeli zbudujemy logicznie te ścieżki, a tak chcemy to zrobić, te trasy rowerowe, to jest również Sposób dotarcia do miejsca pracy, do miejsca nauki, na zakupy i tak dalej, i tak dalej. Dla turystów coraz więcej tych, którzy siadają na rowery, to nie jest jeden dzień. To są trasy kilkudniowe, więc gdzieś musi ten turysta zjeść, gdzieś musi się przespać, coś musi zwiedzić. To napędza gospodarkę. Szczególnie jest to niezwykle ważne w tych terenach, w których nie ma do końca rozwiniętego przemysłu. Jesteśmy jednym z najbogatszych województw w Polsce, bo jesteśmy tym województwem zaliczanym do regionów przejściowych, czyli już nie biednych, ale jeszcze niebogatych. Przypomnę tylko, że są dwa takie województwa i w kolejności województwo dolnośląskie i województwo wielkopolskie, ale również i w naszym województwie są pewne dysproporcje. Są miejsca, w którym, które są bardziej dynamicznie się rozwijają, które, gdzie dochód na mieszkańca jest bardzo duży, ale są i takie, które, które, gdzie nie ma przemysłu i ten, ta dynamika rozwoju jest troszeczkę mniejsza. I w tych mniejszych miejscowościach też chcemy postawić na rozwój turystyki jako naprawdę dynamicznie rozwijającego się przemysłu.
Jak ostatecznie będzie wyglądać sieć cyklostrady dolnośląskiej, dowiemy się w najbliższych miesiącach.
Wszyscy chcemy już powrotu do normalności, abyśmy znów mogli cieszyć się pełnią życia bez ograniczeń. Czas, abyśmy się zaszczepili i patrzyli, jak zmienia się przyszłość, w której znów będzie jak dawniej. Chciałabym, aby zniknęły już ograniczenia, żebyśmy znów mogli wspólnie poznawać nowe i ciekawe miejsca. Możemy to zrobić, tylko musimy działać razem. Moja babcia zawsze się o mnie troszczyła i teraz moja kolej, żeby zrobić wszystko, aby czuła się bezpiecznie. Pandemia wiele nam odebrała i każdy z nas odczuwa pustkę na swój sposób. Brak imprez czy wydarzeń sportowych jest tego przykładem. Ale możemy sprawić, że to się zmieni. Szczepienie to proces, w który włączyć się musi każdy z nas. Zaszczepię się, abyśmy znów mogli być razem. A ty? Jaki masz powód, żeby się zaszczepić?
Dla nas, medyków, pracowników służby zdrowia, najważniejsze jest zapewnienie bezpieczeństwa wszystkim.
Musimy być razem. Bądź odpowiedzialny, zaszczep się, abyśmy już nigdy więcej nie musieli wracać do ograniczeń.